Я приветствую вас, меня зовут Natalia Schedrivaya. Я хотела бы сегодня поговорить об одной истории, которая, ну, является одной из моих любимых
Witam Was, nazywam się Natalia Schedrivaya i chciałabym porozmawiać dzisiaj na temat jednej historii biblijnej, która jest dla mnie jedną z moich ulubionych historii
в Евангелии.
w Ewangelii.
Это история о том, когда Иисус с учениками проходил мимо смоковницы, увидел ее покрытую зелеными листьями,
Jest to historia o tym, jak Jezus przechodził ze swoimi uczniami obok drzewa figowego i zobaczył, że jest pokryte liśćmi.
остановился, осмотрел, подошел и проклял ее.
Zatrzymał się, popatrzył i przeklął.
И он сказал: отныне никто не вкушает от тебя плода.
I powiedział, niech nikt z ciebie nie spożywa owocu więcej.
На обратном пути, когда ученики с Иисусом возвращались этой же дорогой, ученики увидели, что смоковница засохла.
I kiedy wracali z Jezusem powrotną drogą, zobaczyli, że ten, to drzewo figowe uschło całkowicie.
И, в общем, есть много толкований, и зачем, и почему Иисус проклял эту смоковницу.
I jest wiele interpretacji tego, tej historii biblijnej, dlaczego i w jakim celu i w ogóle z jakiego powodu uschło to drzewo figowe i dlaczego Jezus je przeklął.
Да и вообще бедная смоковница.
No i w ogóle biedne drzewo figowe.
Она была покрыта листьями, и на ней не было плода, потому что не было еще время.
Ona była pokryta liśćmi, ale nie było na niej owocu, dlatego że to jeszcze nie był czas na owoce.
Не был сезон плодов. И вот Иисус почему-то проклял эту
To nie był sezon owoców. I nie wiadomo, dlaczego Pan Jezus przeklął to drzewo.
смоковницу. Я вспоминаю книгу известного христианского писателя Уильяма Пола Янга,
Przypominam sobie książkę znanego chrześcijańskiego pisarza Williama Paula Younga,
автора книги «Хижина», его третью книгу «Ева», где он в конце
autora wielu książek, między innymi jego trzecia książka pod tytułem Ewa, gdzie on na końcu pokazuje,
упоминает, что дерево познания добра и зла, от которого вкусили Адам и Ева
że drzewo poznania dobrego i złego, z którego owoc zjedli Adam i Ewa przy grzechu,
при грехопадении в Бытие третьей главе, в Библии нету четкого указания на то, что это было за дерево.
i w Biblii nie jest jasno powiedziane, co to było za drzewo.
Но как-то традиционно сложилось, что это было яблоко.
No ale tak według tradycji wychodzi na to, że to była jabłoń.
Но Уильям Пол Янг говорит, что древние тексты и, и оригинальные тексты, они нигде не содержат указания на то, что это было яблоко.
Ale autor William Paul Young mówi, że starożytne teksty nigdzie nie wskazują na to, że to była jabłoń.
Оказывается, монахи, переводчики где-то в средние века, они решили поиграть с, со, со значением слова «зло» и «яблоко».
Starożytni tłumacze, którzy tłumaczyli Biblię, zdecydowali się, że pobawią się trochę ze znaczeniem słowa jabłoń, które w łacinie, po łacinie jest jednym słowem z różnicą jednej litery tylko.
Дело в том, что на латыни зло и яблоко произносятся почти одинаково с разницей в одну букву. Малум,
I po łacinie zło i jabłko wymawia się tak samo z różnicą jednej litery. Malum, mal, malums.
малус. Как-то традиционно сложилось, что ну вот это дерево познания добра и зла было яблоком. Но на
No i tak według tradycji złożyło się, że to drzewo jest uważane za jabłoń.
самом деле это не так, потому что есть одна подсказка для нас в Бытие в третьей главе.
Ale w istocie tak naprawdę to, to nie jest tak, dlatego że jest jedna podpowiedź w Biblii, w Księdze Rodzaju w trzecim rozdziale.
Когда Адам и Ева подошли к дереву познания добра и зла и услышали голос врага,
I kiedy Adam i Ewa podeszli do, do drzewa poznania dobra i zła i usłyszeli głos Boga,
и поверили ему, и перестали
nie, usłyszeli głos wroga i uwierzyli mu.
доверять Богу, потом подошли и вкусили, и все изменилось,
Tak, i wtedy oni podeszli do tego drzewa, yy, zjedli owoc i wszystko zmieniło się.
изменилась их природа, изменилось э, их отношение к жизни, к
Zmieniła się ich natura, ich stosunek do życia, do Boga.
Богу. Они умерли для Бога, умерли для праведности, умерли для жизни, умерли друг для
Umarli dla Boga, dla sprawiedliwości, dla życia. Umarli jedno dla drugiego.
друга. И следующее, что они сделали, когда услышали шаги Бога в саду, они спрятались.
I następna rzecz, jaką zrobili po tym, jak usłyszeli kroki Boga w ogrodzie, przestraszyli się.
Библия говорит, что они сшили себе смоковные листья. Ну,
Biblia mówi, że oni uszyli sobie z, z, z drzewa liście, z liści drzewa ubranie.
не, неспроста написано, что именно листья из смоковницы
Ale nie jest napisane, że to były liście z drzewa figowego.
взяли. Оказывается, Адам и Ева не просто сшили себе из листьев какое-то покрытие. На самом деле они, услышав шаги Бога, впервые пережили чувство, которого никогда у них не было по отношению
Oni nie uszyli sobie z tych liści jakiegoś ubrania, tylko wtedy, kiedy usłyszeli kroki Boga, oni odczuli coś, czego przedtem nigdy nie czuli.
к Богу. Страх.
Strach.
Услышав его голос, Их изменившаяся природа, греховная природа,
I kiedy usłyszeli głos Boga, ich grzeszna natura
уже воспринимала Бога так искаженно, как врага,
już nie odbierała Boga tak jak poprzednio, tylko zaczęli odbierać Boga jako swojego wroga.
а не как друга и любящего родителя. И
Nie odbierali Go jako swojego przyjaciela i ukochanego rodzica.
они реально не просто взяли листики и прикрылись ими, они укрылись в дереве,
Oni nie wzięli tych liści i po prostu uszyli sobie ubranie, tylko schowali się w drzewie.
они укрылись в листве этого дерева.
Schowali się w, li- w listowiu tego drzewa.
То есть они были покрыты листьями смоковницы.
Czyli byli po- pokryci liśćmi tego figowca.
Если действительно Бог выбрал обычную смоковницу как дерево познания добра и зла, то
Jeśli Bóg wybrał w istocie drzewo figowe jako drzewo poznania dobra i zła,
тогда становится понятным, почему Иисус проклял смоковницу.
wtedy rozumiemy, dlaczego Pan Jezus przeklął właśnie drzewo figowe.
Я думаю, что Иисус, проходя с учениками мимо смоковницы,
Wierzę, że kiedy Pan Jezus przechodził z uczniami obok drzewa figowego,
взглянул на нее, его сердце сжалось.
popatrzył na to drzewo i jego serce zasmuciło się, zadrżało, zatrwożyło się.
Он вспомнил самое печальное, самое трагическое событие в истории Божьей семьи.
Przypomniał sobie to rozpaczliwe, te rozpaczliwe sytuacje, kiedy najgorszą, najgorszą sytuację w, w dziejach Bożej rodziny.
Событие, которое никогда не изгладится, оно будет всегда частью нашей семейной
I to wydarzenie, ono zawsze będzie częścią naszej rodziny.
истории. Событие, когда самое любимое творение Бога, объект Его любви, Его дети,
To, to wydarzenie, kiedy najukochańsze stworzenie Boga, Jego dzieci,
поверили лжи дьявола и отвернулись от Отца.
uwierzyli kłamstwu diabła i odwrócili się od Ojca.
Иисус, взглянув на смоковницу, пережил то, что переживают часто родители,
I Pan Jezus, kiedy spojrzał na drzewo figowe, przeżył to, co często przeżywają rodzice,
чьи дети уходят во тьму, отворачиваются от них,
których dzieci odchodzą w ciemność, odwracają się od nich, odwracają się od Boga.
отворачиваются от Бога. Он пережил боль,
On przeżył wielki ból,
боль воспоминания. Он подошел к смоковнице и сказал:
ból wspomnienie. Podszedł do tego drzewa i powiedział:
отныне никто больше не вкусит плода.
Od tej chwili nikt więcej nie, nie zje owocu z ciebie.
Когда-то первый Адам попробовал
Od kiedy pierwszy Adam spróbował
этот запретный плод.
ten zakazany owoc, ja jestem drugim Adamem.
Но я второй Адам. И я не только не вкушу от тебя
I ja nie tylko nie zjem z ciebie owocu,
плод, я проклинаю тебя.
ja przeklinam do ciebie.
Иисус проклял не просто дерево, Он
Jezus przeklął nie, nie, nie po prostu drzewo,
проклял все то, что символизировало дерево.
ale wszystko, co to drzewo symbolizowało.
Это грех, тьма, разделение с Богом,
To znaczy grzech, ciemność, rozdzielenie z Bogiem,
предательство,
zdradę, przekleństwo, chorobę.
проклятие, болезни. Интересно, что если бы деревом познания добра и зла была яблоня, то,
To, to jest interesujące, ciekawe, że gdyby drzewem poznania dobra i zła była jabłoń,
вы знаете, когда мы едим яблоко, мы можем выбрать не есть семечки этого яблока,
i kiedy jemy jabłko, to możemy zdecydować, żeby nie jeść tych nasion jabłka.
семена. Но в смоковнице это невозможно,
Ale jeżeli chodzi o figę, to jest niemożliwe,
потому что семена, они являются частью мякоти,
ponieważ w fidze nasiona są częścią tego miąższu.
они в ней, и отделить семена от плода невозможно.
Nie można rozdzielić tego nasienia, tych nasion od miąższu figi.
Это символизирует собой семя греха, которое они не могли не проглотить.
I to symbolizuje to, to nasienie grzechu, którego w żaden sposób nie można było oddzielić.
Какие выводы я делаю для себя? Я бесконечно благодарна
Jaki wniosek ja dla siebie wyciągam z tej historii? Jestem nieskończenie wdzięczna
нашему второму Адаму,
naszemu drugiemu Adamowi,
последнему Адаму, потому что другого уже
ostatniemu Adamowi, ponieważ innego już nie potrzeba.
не нужно. Иисусу Христу, который проклял эту смоковницу, проклял грех,
Panu Jezusowi Chrystusowi, który przeklął, przeklął to, tą figę, tę figę, przeklął grzech,
проклял болезни,
prze, przeklął chorobę,
проклял разделение с Богом.
rozdzielenie z Bogiem.
Все то, что отдаляет, разделяет Его творение с Творцом.
Wszystko, co oddziela stworzenie od Stwórcy.
Я благодарю Бога бесконечно за то, что для нас,
I jestem wdzięczna Bogu bezkresnie,
верующих, проблема дерева познания добра и зла решена была Иисусом Христом
że problem tego drzewa poznania dobra i zła rozwiązał definitywnie Pan Jezus Chrystus.
давным-давно.
Dawno.
Здравствуйте, драгоценные братья и сестры, меня зовут Natalia Schedrivaya. У меня есть проповедь, которая называется «Чему радуется Бог?».
Witajcie kochani bracia i siostry, nazywam się Natalia Schedrivaya i, i mam tak, takie, taki przekaz dla Was pod tytułem Z czego cieszy się Bóg?
И в этой проповеди я говорю о, о притче о блудном сыне. Но, если вы помните, перед этой притчей Иисус рассказал две коротенькие притчи.
I chcę powiedzieć o przypowieści o marnotrawnym synu. Ale przed tą przypowieścią Pan Jezus powiedział dwie krótkie przypowieści.
Притча об одной потерянной овце
Przypowieść o jednej zgubionej owcy
и притча о потерянной монете.
i przypowieść o zgubionej monecie.
Каждая из этих коротеньких притч заканчивается одним и тем же выводом. Выводом о том, что на небесах больше радости об одном кающемся грешнике, нежели о девяноста девяти, не имеющих нужды в покаянии.
I każda z tych przypowieści kończy się jednym wnioskiem, że w niebie jest większa radość z jednego grzesznika, który się nawróci, niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu, którzy nie potrzebują nawrócenia.
То есть Господь акцентирует наше внимание на том, что радует Бога.
To znaczy, że Pan pokazuje, abyśmy skierowali swój wzrok na to, co naprawdę cieszy Boga.
Очень часто в этих двух притчах акцентируется сам факт нахождения заблудшей овцы или потерянной монеты.
W tych dwóch przypowieściach często akcentuje się sam fakt znalezienia tej zgubionej owcy czy też zgubionej monety.
Но я думаю, что акцент Господа как раз совсем на другом.
Ale myślę, że Bóg kładzie akcent zupełnie na coś innego.
Акцент его не на том, что мы идем и ищем заблудшую овцу. Конечно, надо молиться и верить, и
Akcent jest położony według mnie na to, że my idziemy i szukamy tej zgubionej owcy. Oczywiście trzeba wierzyć i modlić się
искать. Но вы знаете, есть овечки, которые не хотят, чтобы их находили.
i szukać. Ale wiecie, są takie owce, które nie chcą być znalezione.
Есть люди, которые еще не готовы к возвращению, не готовы к принятию очень важных решений.
Są ludzie, którzy jeszcze nie są gotowi do nawrócenia, jeszcze nie są gotowi na to, żeby podjąć ważne decyzje.
Вот в этих двух притчах Господь акцентирует очень важный момент.
I w tych dwóch przypowieściach Bóg pokazuje, akcentuje bardzo ważny moment.
Он говорит, что на небесах радости больше об одном кающемся
I Bóg mówi, że w niebie jest większa radość z jednego grzesznika, który się nawraca.
грешнике. Вот слово «кающийся» и есть ключевое.
I to słowo nawrócenie jest kluczowe.
Слово «каяться» в греческом языке означает разворот на сто восемьдесят градусов.
W greckim języku y, słowo poka- pokajać się, y, pokutować y, oznacza odwrócić się o sto osiemdziesiąt stopni.
Ну, теперь в контексте этого мы читаем притчу о блудном сыне и понимаем, что отец отдал наследство не только младшему сыну, который потребовал его, но и старшему сыну. То есть
I my czytamy tę przypowieść o synu marnotrawnym i widzimy, że ojciec dał dziedzictwo nie tylko e, młodszemu synowi, ale również i starszemu.
отец дал свободу выбора обоим сыновьям.
Dał możliwość wyboru obydwu swoim synom.
И младший сын, который растратил свое наследство в мире, уйдя из отчего дома, потом в какой-то момент, момент сильной боли и
I ten młodszy syn, który roztrwonił dziedzictwo, w pewnym momencie, w momencie wielkiego bólu w swoim życiu,
кризиса, пришел к самому важному откровению
w momencie kryzysu, doszedł do bardzo ważnego wniosku.
в жизни, которое может получить какой-либо человек в жизни.
On doszedł do takiego momentu, do którego może dojść jakikolwiek człowiek w życiu
И, кстати, откровение, которое не имел старший сын.
i zyskać to objawienie, jakiego nie posiadał starszy syn.
Вот этот младший сын в какой-то момент отчаяния понял очень важную вещь.
Ponieważ ten młodszy syn w tym właśnie tragicznym momencie zrozumiał bardzo ważną rzecz.
Он вдруг понял, что отец его благой,
I ten syn zrozumiał, że jego ojciec jest dobry.
что отец его настолько любящий и добрый, что он печется не только о своих сыновьях, он печется даже о слугах
Syn zrozumiał, że jego ojciec troszczy się nie tylko o swoje dzieci, o swoich synów, ale również o, swoich, o swoje sługi
в доме своем.
w swoim domu.
И сын судил себя. Происходило самое великое чудо.
I ten syn osądził sam siebie. Wydarzył się wielki cud.
Чудо перемены сердца.
Cud przemiany serca.
Младший сын, блудный сын, каялся.
I ten młodszy syn, ten marnotrawny syn, nawrócił się, pokutował.
Обратите внимание, отец не побежал за своим блудным сыном в ту дальнюю страну, он не уговаривал его, он не упрашивал его вернуться,
Zwróćcie uwagę na to, że ojciec nie pobiegł za swoim młodszym synem, nie nagabywał go, nie prosił go, żeby wrócił.
он не предлагал какую-то сделку, чтобы тот только вернулся, потому что акцент ведь не на возвращении неизмененного человека,
I on nie robił jakichś zabiegów specjalnych, żeby syn powrócił, ponieważ akcent tutaj położony jest nie na powrót tego nieprzemienionego syna,
но а на покаянии,
ale na pokutę,
на перемене внутри сердца.
na przemianę we, we wnętrzu serca.
Любой родитель может простить любой грех своему ребенку.
I każdy rodzic może przebaczyć właściwie każdy grzech swojego dziecka.
Но какой смысл, если сердце не изменено?
Ale jaki sens jest w tym, jeżeli serce nie jest zmienione?
Понимаете, когда-то в Эдемском саду в третьей главе, после грехопадения, наш Небесный Отец пришел к своим людям, изменившимся, выбравшим другого хозяина,
I pamiętacie, kiedy ojciec przyszedł do swoich dzieci, które popełniły grzech,
предавшим его, и он провел предельно сложный разговор и задал пример предельно прямые вопросы.
i, o, i Bóg zapytał, zadał konkretne pytanie tym swoim dzieciom, które uczyniły coś, coś takiego właśnie.
И после этого он предупредил о последствиях, он рассказал о своем плане спасения.
On przedtem, Bóg, uprzedził swoje dzieci o konsekwencjach grzechu, wyboru, zjedzenia z tego drzewa,
Но потом он сделал следующее. Он просто вывел их из Эдемского сада и дал вкусить последствия. И каждый раз,
a potem, kiedy ten upadek nastąpił, po prostu Bóg pozwolił doświadczyć konsekwencji ich wyboru.
когда им было нетерп-, нестерпимо больно, они обращались к нему, он помогал им.
I, i oni często zwracali się do Boga później i Bóg pomagał.
Мы видим в притче о блудном сыне отца, который не бежал за своим сыном в дальнюю страну и
I widzimy w tej przypowieści o marnotrawnym synu, że ojciec nie pobiegł za swoim synem tam, dokąd on się udał.
не пытался вернуть, потому что сын не был готов.
I nie robił niczego w tym kierunku, żeby syn wrócił, ponieważ syn wtedy jeszcze nie był gotowy.
Перемены сердца еще не было, покаяния
Nie było jeszcze pokuty, nie było przemiany serca.
еще не было. Но отец выходил каждый день и вглядывался вдаль.
Ale ojciec wychodził każdego dnia i wpatrywał się w dal.
И в тот день, когда отец увидел вдруг не спину своего сына, а лицо,
I pewnego dnia, kiedy ojciec zobaczył nie plecy swojego syna, ale jego oblicze,
а покаяние, как вы помните, это разворот на сто восемьдесят градусов,
a pokuta to, jak pamiętacie, to jest odwrócenie się o sto osiemdziesiąt stopni.
он побежал к нему навстречу
I wtedy ojciec wybiegł jemu na spotkanie.
и сделал великий праздник.
I, i sprawił mu wielką, wielkie przyjęcie, wielką ucztę.
И сказал: мой сын пропадал и нашелся,
I powiedział: mój syn zaginął, ale odnalazł się.
был слеп и прозрел.
Był ślepy, ale przejrzał.
Давайте будем радоваться тому, чему радуется наш Отец Небесный, а это реальной,
Cieszmy się z tego, z czego cieszy się nasz Ojciec Niebieski, a to jest rzeczywistość.
Серьезной перемене сердца.
Poważne przemiana serca.
Давайте не будем малодушествовать и возвращать людей, и упрашивать людей вернуться в служение,
Nie bądźmy tacy, żeby biegać za ludźmi i namawiać ich, żeby przyszli służyć do kościoła.
в церковь, в семью, предлагая им какие-то душевные решения.
I nie proponujmy im takich duszewnych rozwiązań.
Давайте будем доверять Богу, что там, где эти потерянные люди,
Ufajmy raczej Bogu, że tam, gdzie są ci zagubieni ludzie,
Господь с ними, работает с их сердцем.
że Bóg jest z nimi, że pracuje w ich sercach.
Ведь самое главное, чтобы они получили понимание и откровение о сердце Бога,
Najważniejsze jest to, żeby oni doświadczyli tego objawienia o, o tym, jakie jest serce Boga.
что Бог благой. Самое главное,
Że Bóg jest łaskawy.
чтобы ведь они склонили колени не перед нами в покаянии, а перед Господом
Najważniejsze, żeby oni skłonili swoje kolana nie przed nami, ale przed Bogiem w pokucie.
в покаянии. И тогда на небесах больше радости об одном таком кающемся грешнике, нежели о девяноста девяти, не имеющих нужды в покаянии.
I dlatego właśnie w niebie jest większa radość z jednego grzesznika, który się nawróci, niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu, którzy nie potrzebują pokuty, którzy nie potrzebują nawrócenia.
Так чему же радуется Бог? Он радуется реальной перемене сердца.
I z czego cieszy się Bóg? On cieszy się z rzeczywistej, prawdziwej przemiany serca.